Podczas debaty w Parlamencie Europejskim polscy posłowie opozycji prześcigali się w wymyślaniu kłamstw o komisji, która ma zbadać wpływy rosyjskie w Polsce. Dlaczego znaleźli wspólny język z niektórymi unijnymi politykami? Dlatego, że nikt ich tak nie łączy jak Putin. Korupcja i rosyjskie wpływy kwitną właśnie w Parlamencie Europejskim. Na liście płac Putina jest duża część klasy politycznej krajów Zachodu. To bowiem ich polityka doprowadziła Europę do uzależnienia od Rosji. To kanclerz Gerhard Schröder i Angela Merkel są odpowiedzialni za zacieśnianie współpracy energetycznej z Rosją i uzależnianie Europy od rosyjskich surowców. To francuski premier François Fillon brał pieniądze kremlowskich koncernów naftowych. To niemiecka fundacja premier Meklemburgii dostała 192 miliony euro od rosyjskiego Gazpromu, żeby wspierać budowę Nord Stream 2. Eurokraci przez lata mieli ruble na oczach, więc dziś muszą się wstydzić. Będziemy mówić o tym głośno, bo to, co dzieje się na Ukrainie, to właśnie efekt ich haniebnej prorosyjskiej polityki, przez którą cierpi cała Europa.